Dzień dobry, z tej strony oczywiście Oliwer, a oto nowy odcinek z serii Rugby po polsku. Sprawdźmy zatem, co nowego dzieje się w polskim rugby. Zaczynamy! Chris Heath powołał skład na Rugby Europe Championship. Tak prezentuje się nasza kadra. czwartego lutego nasza reprezentacja zmierzy się z Rumunią w Bukareszcie o godzinie trzynastej czasu polskiego. Transmisja będzie dostępna na stronach Rugby Europe. Chris Heath o debiucie w Rugby Europe Championship powiedział: To dla każdego z nas zupełnie nowe środowisko, dla zawodników i sztabu szkoleniowego. Staramy się zrobić wszystko, żeby w Championship zagrać jak najlepiej, ale cel jest długofalowy. Z pewnością będzie nam bardzo ciężko się utrzymać. Pierwszy mecz zagramy z Rumunią, która będzie uczestniczyła w tegorocznym Pucharze Świata. Mam jednak nadzieję, że reprezentacja Polski zagra najlepiej jak potrafi. Myślę, że kadrę mamy całkiem silną. Ważne, żeby nasi rugbiści nie popełniali prostych pomyłek. A jakie wy macie zdanie na temat debiutu i składu naszej reprezentacji w Rugby Europe Championship? Napiszcie w komentarzach. Master Farm Rugby Łódź przenoszą swoją siedzibę z Łodzi do Aleksandrowa Łódzkiego. Po raz pierwszy od połowy lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku w Ekstralidze zabraknie drużyny z Łodzi. Klub będzie grał na stadionie imienia Włodzimierza Smolarka, legendy polskiej piłki nożnej. Herb i nazwa drużyny została zmieniona na Budo dwa tysiące jedenaście Aleksandrów Łódzki. Dajcie znać, jak oceniacie herb. Jak dla mnie jest średni. Budowlani jednak nie odcinają się całkowicie od Łodzi. Ich akademia nadal będzie działać w tym mieście. Trener drużyny Przemysław Szyburski o przenosinach do Aleksandrowa Łódzkiego powiedział: Cieszymy się, że możemy wejść w nowy projekt. Aleksandrów daje nam bazę szkoleniową i boiska treningowe. Rugby stanie się sportem wojewódzkim. Fundamentem naszej działalności będzie młodzież. Działacze liczą, że do Akademii Rugby trafiać będzie nie tylko młodzież z Łodzi, ale i z Aleksandrowa Łódzkiego i ościennych miejscowości. Władze Łodzi są ostro krytykowane za tą sytuację, ponieważ bardzo słabo się interesowały rozwojem zespołu i w wielu przypadkach drużyna rugby była całkowicie pomijana. Mam nadzieję, że w nowym domu klub ten będzie się czuł swobodniej i że zostanie lepiej potraktowany niż w stolicy województwa. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o tej sytuacji.
Aaron Painter odchodzi z Juvenii Kraków. Jakie były przyczyny zwolnienia Nowozelandczyka z posady? Ponoć nie chodziło tu o wyniki, ponieważ drużyna zmagała się z wieloma problemami. Na decyzję o zwolnieniu zdecydowała ogólna ocena pracy trenera. Między innymi rozmowy z zawodnikami, analiza sztabu trenerskiego oraz dyskusje i obserwacje przez członków zarządu. Władze klubu zapewniają, że do rozstania doszło w sympatycznej atmosferze. Painter powiedział, że to dzięki fanom i kolegom z zespołu jego czas spędzony w Krakowie będzie godny zapamiętania. Na miejsce Nowozelandczyka po półtorarocznej przerwie wrócił Konrad Jarosz, który jest ciepło witany w drużynie. W jednym z wywiadów na pytanie, jaki jest cel klubu na drugą część sezonu, odpowiedział: cel jest zawsze ten sam – wygrać największą liczbę spotkań. Chciałbym, żeby zespoły, które sąsiadują z nami w tabeli, kończyły starcia z Juvenią bez punktów. To będzie runda, która ma wyklarować i zbudować zespół na przyszły sezon. Ciekaw jestem, jak Juvenia sobie poradzi w rundzie wiosennej. Czy powrót Konrada Jarosza pomoże zespołowi? Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Posnania Poznań pozyskała nowego zawodnika, Wilfrida Saundersona. Rugbista ten ma dwadzieścia pięć lat, pochodzi z R P A i występuje w pierwszej linii młyna. Wilfried wcześniej grał dla klubu Saldanha R F C. Myślę, że jest to strzał w dziesiątkę. Muszkieterowie słyną ze swojej dziurawej obrony, a zawodnik takiego kalibru może być dużym wzmocnieniem w formacji młyna. Tylko uważam też, że jeden transfer może nie wystarczyć i Posnania powinna poszukać jeszcze więcej wzmocnień, zanim zamknie się okno transferowe, które kończy się dwudziestego siódmego marca. Skra Warszawa została ukarana za mecz z Masterfarm Rugby Łódź, który odbył się dnia dwudziestego dziewiątego października. Skra wypuściła w tym spotkaniu Berszobothę, który odbywał karę dyskwalifikacji. Jest to już drugie wykroczenie tej drużyny w tym sezonie. K G I D postanowili odjąć klubowi aż dziesięć punktów, a drużynie z Łodzi, no obecnie z Aleksandrowa Łódzkiego, dodać pięć punktów. Berszobocha został zawieszony na trzy miesiące, a główny trener Łukasz Nowosz został zdyskwalifikowany na sześć miesięcy. Sytuacja ta jest wręcz skandaliczna. Warszawski klub ponownie zostaje ukarany za włączenie do składu nieuprawnionego zawodnika. W tabeli Ekstraligi na pierwszym miejscu zespół z Aleksandrowa Łódzkiego, a Skra Warszawa na szóstej pozycji. Budowlani w nowym domu pod nowym szyldem nie zagrali jeszcze meczu, a już zostali liderem Ekstraligi. A jakie wy macie przemyślenia na ten temat? Napiszcie w komentarzach, ponieważ jestem naprawdę ciekaw waszych opinii.
Na dzisiaj koniec. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw kciuka w górę, a osoby bez subskrypcji gorąco zapraszam do kliknięcia czerwonego przycisku. A jeśli jeszcze nie widziałeś poprzedniego filmu, to zachęcam do nadrobienia zaległości. Oczywiście komentarze mile widziane. Trzymajcie się, do usłyszenia.